Здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія усіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав.
Od dawien dawna Ukraińcy wierzyli, że w noc Bożego Narodzenia otwierają się niebiosa i jeśli opowiemy im swoje marzenia, na pewno się spełni. Dzisiaj wszyscy mamy jedno marzenie i wszyscy pragniemy tego samego, żeby on zdechł. To były życzenia na święta Bożego Narodzenia głowy państwa ukraińskiego. Jak w tej krótkiej anegdotce. Panie Boże, ja dla siebie o nic nie proszę, ale spraw, aby mój sąsiad nic nie miał. A kilka dni później minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow poinformował, że w nocy z 28 na 29 grudnia bezzałogowe statki powietrzne Sił Zbrojnych Ukrainy próbowały zaatakować rezydencję Władimira Putina w obwodzie nowogrodzkim, Waldaj. Według ministra wszystkie drony zostały zestrzelone. W Rosji nazwano ten incydent aktem terrorystycznym. Obiecano niedyplomatyczną odpowiedź i oświadczono, że atak doprowadzi do zmiany stanowiska negocjacyjnego Moskwy. Ukraina zaprzecza swojemu udziałowi, nazywając oskarżenia kłamstwem mającym na celu zakłócenie rozmów pokojowych. Wygląda na to, że długo oczekiwany pokój za naszą wschodnią granicą jest pod wielkim znakiem zapytania. I co dalej? Co z nami? I tu mamy dobrą i złą wiadomość. Wszystko zależy od nas. Dawno temu w pewnym mieście mieszkał bardzo mądry człowiek. Ludzie często przychodzili do niego po radę. Każdemu z nich udawało mu się udzielić bardzo dobrej i mądrej rady. Sława o jego mądrości rozeszła się wszędzie. Pewnego razu jego słowa dotarły do jeszcze jednego człowieka, który również był mądry i znany w okolicy. Ten człowiek również pomagał innym ludziom. Podobało mu się, że uważano go za najmądrzejszego i słuchano jego rad. Kiedy dowiedział się, że istnieje jeszcze jeden mędrzec, zaczął się na niego gniewać za to, że traci swoją sławę. Zaczął więc zastanawiać się, jak udowodnić innym ludziom, że to on jest mądrzejszy. Długo się zastanawiał i zdecydował. Wezmę motyla, schowam go między dłońmi, podejdę na oczach wszystkich do mędrca i zapytam go. Powiedz, co trzymam w rękach? On jest oczywiście wielkim mędrcem, więc zgadnie i powie, w twoich rękach jest motyl. Wtedy zapytam go, a jaki to motyl, żywy czy martwy?
A jeśli powie, że motyl jest żywy, wtedy delikatnie przycisnę go dłońmi, tak aby, kiedy je otworzę, wszyscy zobaczyli, że jest martwy. A jeśli powie, że motyl jest martwy, wtedy go puszczę, a on odleci. I wtedy wszyscy zobaczą, że się mylił. Tak też zrobił. Wziął motyla, podszedł do mędrca i zapytał go: Powiedz, co trzymam w rękach? Mędrzec spojrzał i powiedział: Trzymasz w rękach motyla. Wtedy zapytał mędrca: Powiedz, czy on jest żywy, czy martwy? Mędrzec spojrzał mu w oczy, pomyślał i powiedział: Wszystko jest w twoich rękach. Pozdrawiam myślących.